Stop. Zatrzymujemy się, patrzymy, kto się zatrzymuje, bo z czterech stron stop. A ja pędzę, moi drodzy, pędzę, pędzę. Po Pawełka pędzę, bo już jestem troszeczkę spóźniona. Mam nadzieję, że... Bo oni tu chyba minutę czy pięć minut. Jak się dziecka nie odbierze na czas, miałam odebrać do piętnastej, jest piętnasta trzy. Więc do tej godziny oni a później biorą i dają kary. Po prostu dziecko się, um, trzeba im zapłacić chyba dziesięć dolarów czy ileś. No nieważne, w każdym razie no jadę, jadę do, po tego Pawełka. Kolejny dzień, kolejny vlog i zapraszam Was na oglądanie, bo będzie ciekawie. Dawid myje mi samochód. Jak on go umyje, to nie wiem. Mam jeszcze w środku umyć, na razie na zewnątrz robi. To i tak dobrze nie widać, bo jest kratka na owady. O, tam jest z tyłu gdzieś synuś. No i niby porządnie. Z płynem wszystko mył. Tak, Pawełek? Ale zaraz musimy odwieźć Dawida do pracy, więc i tak nie możesz komputerem grać. No, jak nie jeden, to drugi. A my jesteśmy w Dick's Sporting Goods. No i słuchajcie, Kuba do futbolu, który zaczyna. Nie wiadomo, ile będzie mu się to czasu podobało. On potrzebuje cleats. Cleats to są takie buty.
Forty bucks.
<laughs> You guys are funny. Pawełek zapomniał, jak się schodzi po takich schodach.
Okay, ja, poczekaj.
I can record it.
Be Uncommon, taki fajny znak. Tutaj można się, słuchajcie, stołować. Wieczorkiem mają bardzo fajne miejscówkę. Tu pizzeria jest, tutaj meksykańskie. O, tutaj patrz, jakie fajne też. A jakie drzewa wyglądają jak sztuczne, nie?
In a quarter mile, turn left onto Williamsburg Avenue.
To jest Geneva Commons, taki mniejszy mall, galeria na zewnątrz. Tutaj pod koniec listopada było kolędowanie podczas Thanksgiving, święta Dziękczynienia. E, przyjechał Santa. E, chyba nakręcałam troszeczkę na vlogu, bo wtedy mieliśmy gościa. Dużo fajnych sklepów typu Pandora, Victoria's Secrets, ale więcej jeszcze restauracji włoskich, meksykańskich, e, amerykańskich, także bardzo fajna miejscówka. Tutaj tęczowa flaga, bo jest miesiąc tęczowy, czerwiec, do tego amerykańska flaga, można sobie grać w szachy. Nie wiem, czy to widzieliście, takie duże stoją szachy. Na końcu będę jeszcze pokazywać Dick's Sporting Goods. To jest właśnie sklep, w którym Kuba sobie kupił te cleats, czyli te buty, a już za chwilkę usłyszycie trochę polskich utworów. Kuba bardzo je lubi i ogólnie słuchają polskiej muzyki, rzadko, ale słuchają. Musiałam to ukrócić, bo wiadomo, prawa autorskie. No i troszeczkę znienacka ich nagrałam, bo co chwilkę mi włączał i się pytał: mama, mama, a znasz tą piosenkę, a znasz tą? <laughs>
Co się dzieje, jak kura z głodu pieje, jak do księżyca.
Kura. Później też puszczał trochę disco polo, nie wiem, czy tutaj to uwzględniłam, bo musiałam wyciszyć głos, żebym po prostu no, nie dostała jakiegoś zakazu od y, YouTube'a. Co jest?
It's literally the apocalypse. <laughs>
Paweł, Kuba, przestań. Ładnie. Nagraj mi to słońce, zobaczcie. Trzymałeś to chociaż przy tym?
Yep.
Zauważyłam, że jeżeli chodzi o księżyc bądź słońce, moja kamera nie oddaje tego. To jest jedyna rzecz, której nie oddaje tak naturalnie, może bo jest daleko. W każdym razie to słońce było aż pomarańczowe. Synuś, ale ty dzisiaj wymyślasz. Słuchajcie, wpadliśmy do dolarowca. Wiecie, że ja nawet nie wiedziałam, że jeszcze sprzedają zapałki. Myślałam, że takich zapałek już nie ma. A tutaj takie jeszcze, o, te takie, takie dłuższe. Fajne.
O, nie mam do cytryny. Fajne to do cytryny chyba. To do czego jest? Cytrus. O, tutaj do zapinania różnych chipsów, pudełek innych, które się otworzy. Taki malutki. Czy po co w zasadzie większy? Mam taki duży z Polski. Jest.
We have one.
O, szpatelki, szpachtelki, czy jak. Wiadomo, to nie, to nie jest taka porządna stal, ale do takiego przewracania to wiecie, to całkiem niezłe.
What's happening?
To dobre, bo nie podrapie.
You sit there now. Go, go, play, play.
Mijam cmentarz. A ja Wam chciałam powiedzieć, weekendzik się zaczyna właśnie, piątek, piątunio. A ja Wam chciałam powiedzieć jeszcze tak szybciutko, bo ktoś mi się zapytał, czy a, polecam tą, e, ten zabieg na dziąsła, czy to mi coś dało i, i czy polecam, czy będę miała dół jeszcze robiony. Tak więc dół mam powiedziane, że powinnam również zrobić, ale będzie bolał mocniej. Jest tam też około sześciu zębów do pokrycia tym dodatkowym um, tkanką. Tkanka zrasta się dobrze, wszystko już nie czuję, jakbym miała coś grubego bądź innego, ale na tyle to, na tyle to było dobre, że zlikwidowało jakieś tam objawy ciepłego, zimnego, e, nadwrażliwości zębów. Czyli ogólnie polecam, ale, ale dowiedziałam się, bo chcę to w przyszłości też kiedyś zrobić, ale nie wiem właśnie jeszcze, kiedy to zrobię. Ale chciałam zrobić, e, nie wiem jak to się właśnie mówi w Polsce, licówki czy koronki. Wiecie, możecie sobie spiłować własne, znaczy dentysta piłuje Wam własne zęby i wyglądacie tak jak rekinki, <laughs> jak rekin i zakłada Wam takie korony na zęby, które są po prostu wasz ząb, korona idzie na ten ząb i, i robi Wam ładny uśmiech. Jak ktoś miał krzywe zęby, nie miał nigdy aparatu. No ja aparat miałam, ale słuchajcie, to ja wiadomo, miałam jako już dorosła osoba tutaj. E, troszeczkę jak zgubiłam aparat, to parę miesięcy zanim ja ten aparat mm, z powrotem e, dostałam, wkładkę znaczy się, no to zęby się troszkę poprzesuwały, nie było już tak jak, jak powinno być. No w związku z czym mm, no te moje zęby są troszkę już przesunięte z powrotem, a w ogóle z wiekiem się zęby też przesuwają, więc aparat to nie jest coś, co Wam gwarantuje na sto procent, że zęby będą zawsze proste do końca życia już.
Ten sam dzień, piątek wieczorem. Ja wpadam po pizzę. Dawid na sleepover u kolegi. Kuba w domu, James w pracy. No, dawno nie mieliśmy pizzy, to mówię, zamówimy sobie pizzę. Pizzę odbieramy na zasadzie, że włączam postojowe. Oni w ciągu około dwóch minut powinni Wam przywieźć, znaczy przywieźć, powinni Wam przynieść, bo mają taką gwarancję, że jak będzie więcej niż dwie minuty, to dają Wam za darmo pizzę.
Here you go. Have a great night.
Thank you. Appreciate it. No i już możemy jechać. Więc minuta osiem. I, i ogólnie, żeby nie, wiecie, przedłużać, niektórzy lubią, niektórzy mówią, że chaotycznie. No to powiem Wam, że z tymi zębami, no to uważam, że dobrze, no przynajmniej nie jest, nie mam tych zębów tak wrażliwych. Ale no myślę, że jak za parę lat będę chciała sobie na przykład zrobić te licówki albo coś innego, no to, no to na razie się z dołem wstrzymam, bo jak mam mieć strasznie, mam cierpieć przez to. Mm, tym bardziej, że te na dole mnie, one są wyekspon-, wyeksponowane te korzenie, ale one mnie aż tak nie drażniły, jak zawsze czułam te do góry, tak więc poczekam. Poczekam, moi drodzy. No. O, dzisiaj się z-, y, umówiłam na ostatnią chwilkę, tak na szybko z moją fryzjerką, więc się cieszyłam w ogóle, że ma coś wolnego. Jutro jadę, e, do niej, e, do Infinity Salon, Hair Salon, e, w Schaumburgu. Polecam. A Polka prowadzi, także, e, zawsze fajnie tam włoski zrobią. Nie byłam już chwilę, tak więc, em, cieszę się, że będę miała je zrobione, bo wiadomo, na wakacje to zawsze każdy chce się zrobić na wakacje. Tym znowu pomarańczowe słońce, ale jakie mega pomarańczowe.
Ja się z Wami witam wieczorkiem. O, nie wiem, czy mnie tutaj widać. W piżamce, bardzo tą piżamkę lubię z Pepco. A może Wam pokażę w innym lustrze, bo tutaj tak nie widać za bardzo. O, tu w landryczu, czyli gdzie robię pranie. Taka piżamka, bardzo ją lubię, fajna. I jeszcze coś Wam powiem przed pójściem do spania. Zanim zacznę nagrywać w sobotę, bo to jest ważna wiadomość. Nie mam, słuchajcie, dobrego światła, bo baterie mi padły, <laughs> więc yy, nie wiem, czy powinnam Wam dzisiaj powiedzieć, o co mi chodzi, czy już pójdę i jutro Wam powiem, bo nie chcę po prostu tak, nie chcę tego byle jak tak po łebkach przedstawić, więc powiem Wam to e, rano, bo jestem teraz bardzo zmęczona. Witam w sobotę, moi drodzy. Ja jadę do fryzjera. A Wam chciałam dokończyć to, co miałam Wam powiedzieć wczoraj wieczorem. Na szybko, moi drodzy, żeby nie było przedłużania. Parę miesięcy temu odezwała się jedna z moich obserwujących. Poprosiła mnie, żebym podzieliła się zbiórką na Instagramie bądź też na Facebooku dotyczącą jej wnuczki. Jej wnuczka Lilka ma, nie wiem, gdzieś się tam doszukiwałam wieku, ale nie wiem, czy po prostu nie, nie za bardzo umiałam tego odczytać, czy nie napisali. W każdym razie dziewczynka wygląda na półtora roczku, może maksymalnie dwa. Dziewczynka ma nowotwór w obu oczkach, jaskrę, potrzebne są chemioterapie, przeszła już cztery. Każdy wyjazd do Warszawy to około dwa tysiące złotych. Także jeżeli nawet najmniejszą sumę, kochani, możecie podarować, jeżeli każdy z nas by ofiarował chociaż parę złotych, na pewno zrobiłoby to różnicę. Jeżeli nie możecie ofiarować żadnych pieniążków, to chociaż udostępnijcie zbiórkę. Ja będę miała wszystko podpisane w opisie vloga. Ta obserwująca nie wie, że ja to postanowiłam wrzucić do mojego vloga, bo bardziej chodziło mi o to, że wspierałam też dziewczynkę z Gniezna wcześniej i skoro ta pani mnie również obserwuje, ta babcia tej dziewczynki, to dlaczego nie? Także dziękuję Wam z góry bardzo.
Tu wybrałam się z Pawełkiem i z Dawidem na swimming pool, e, nasz osiedlowy. Dużo dzieci było. Nie chciał wprawdzie Dawid iść na początku, ale mu powiedziałam, żeby trochę mi pomógł i z bratem poszedł. Przyjechaliśmy do miejsca. O, nice. Gdzie te steki są? Dzień Ojca w U S A, tak jak Dzień Matki, jest ruchomym świętem, przypada w niedzielę. Myśmy tym razem postanowili iść sobie w sobotę do restauracji. James lubi steki, więc wzięliśmy go na steki, a dzisiaj w niedzielę będziemy grillować. E, też zakupię steki, różne inne kiełbaski i wieczorkiem zrobimy sobie grilla. E, Dawid jest w pracy, złożyliśmy Jamesowi już życzenia z okazji Dnia Ojca. E, Wam pokażę, co żeśmy również przygotowali dla niego.
Really? Uh, is that
Mhm. Więc wyszliśmy właśnie z Jimmy's Char House. Jedzenia nie było aż tak dużo, akurat tak. Nic nam nie zostało do wzięcia do domu. Tylko Dawid sobie wziął kawałek swojego burgera. Tak więc <clears throat> przejeść się tam nie można było, ale były takie porcje, że akurat. Tak. Już się ochłodziło trochę, jest chyba dwadzieścia pięć. Dobrze, że ubrałam ten sweterek, bo wszędzie, słuchajcie, ta klimatyzację napinają w tych, w tych restauracjach, że jest naprawdę chłodno.
Oh, how much is one match? Making it happen for yourselves.
Pomarańczowy zachód słońca, którego kamera nie oddaje. Musiałam ściszyć muzykę, bo zdałam sobie sprawę, nawet nie wiem, czy w restauracji gdzieś nie było, że znowu mi pewno zablokują. A tutaj zatrzymujemy się jeszcze Andy's na lody, a, bo chłopcy chcieli, zawsze jest miejsce na deser, <laughs> że tak powiem. Mogliśmy zjeść w restauracji, ale oni bardzo lubią Andy's i e, taką lodziarnię. E, no i była akurat po drodze. He does that. Did you, uh...
Tu chłopaki podrzucili mnie pod Targetem, bo mam plan na prezent y, na jutro, czyli na niedzielę, do Jamesa na Dzień Ojca. Y, znalazłam taki D I Y project Fire Pit, który naprawdę fajnie się sprawdza, chodzi wszędzie to na TikToku. No i postanowiłam to również zrobić. Nie mogłam wszystkich rzeczy dostać w dolarowcu, najważniejszych rzeczy tu, typu e, ceramiczne e, miski i inne, tak więc musiałam wstąpić do Targetu i później sobie już poszłam na pieszo do domu. Wieczór piękny, ciepły. Uuu, a ja, moi dro- <laughs> ja, moi drodzy, idę z Targetu, cieszę się jak głupi bateryjką, bo e, wymyśliłam, zobaczyłam na, TikTo- na TikToku taki fire pit, czyli taki mały jakby um, no dla dekoracji e, takie małe ognisko. E, I my mamy ogólnie na, na patio, na naszym e, podwórku taką dużą, stojącą jakby lampę, ale ona daje ciepło tylko z góry, a tak bardziej wizualnie, żeby to ładnie wyglądało, no to zobaczyłam taki projekt na TikToku i część rzeczy kobietka kupiła z dolarowca. No więc ja poszłam i te same rzeczy kupiłam z dolarowca, no ale najważniejsze rzeczy typu porcelanowa czy tam ceramiczna podstawka, żeby to wszystko grało, no to niestety, ale, ale nie mogłam tego dostać. Nie mogłam tego dostać w dolarowcu, bo to już są, wiecie, za wielkie rzeczy, żeby kosztowały tam e, parę dolarów. Nie włączyłam lampy, więc nie wiem, czy mnie widać. W każdym razie okazuje się, że e, czasami też mają za parę dolarów w dolarowcu, ale no takich misek nie było, a ja chciałam, żeby idealnie pasowały i słuchajcie, znalazłam w Targecie. E, za wszystko zapłaciłam około dziesięć, dwanaście dolarów, w dolarowcu piętnaście, ale tam jeszcze inne rzeczy pokupowałam. I pokażę Wam, jak to wyszło. Mam nadzieję, że będzie ok. Moi drodzy, mam nadzieję, że wypali, bo ja mam nieco niższą miskę, a powinna być taka, żeby to zakrywała. No nie wiem, może tak będzie fantazyjnie. Moi drodzy, więc jak zrobić takie mini ognisko? A tu macie alkohol, e, taki a, do przemywania, e, kamyczki, część właśnie z dolarowca, ale się leją moi starsi. Część z dolarowca to mi niepotrzebne, to akurat przy okazji kupowałam i baterię też. Em, I część rzeczy właśnie kupiłam to i to z dolarowca, ale wszystko inne, ta miseczka do psa, <laughs> musiałam to kupić e, po prostu w innym sklepie, e, w Targecie, bo mi e, nie mogłam znaleźć dolarowców. W dolarowcu raczej takich dużych, porządnych misek nie będziecie mieli, więc a, pokażę Wam skończony produkt, jak to wygląda. Miałam trochę więcej materiału, więc zrobiłam też taki mniejszy fire pit, ale jak widzicie na y, zakrętce od słoika, więc to chyba niestety nie wypali, bo tam mało alkoholu wejdzie i też będzie się paliło prawdopodobnie nie więcej jak pięć minut. No ale testowałam. Pawełek ma dzisiaj friends, bawią się bardzo ładnie. I Kuba z nami przyszedł. Ale Pawełek nawet nie prosi, żeby Kuba wszedł, bo ma koleżankę i kolegę. Jak widzieliście, my już po basenie, byliśmy też wieczorem w kościele. Ja jednak stwierdzam, wiecie, że, że ta moja um, Rogaine do włosów to niezależnie, czy mam pasemka, czy nie, robi taki efekt lekko tłuszcz, znaczy lekko, nawet porządnie przetłuszczonych włosów, w związku z czym nie mam dzisiaj rozpuszczonych, ale zobaczycie je w całej okazałości, jak będę miała jutro bodajże. No. Tak więc dużo się działo, vlog z wielu dni. Wczoraj byliśmy na kolacji, a dzisiaj po prostu tak zwany low-key dzień. Dawid pracował, my z Kubą wzięliśmy Pawełka na basen, później kościół, a teraz James grilluje wszystkim um, ojcom, tym, którzy są z nami, którzy nie są, którzy celebrują w Ameryce um, E, Dzień Ojca. Życzę wszystkiego dobrego. Na Polski Dzień Ojca będzie jeszcze czas, bo to jest wiadomo później. Idziemy zobaczyć, co tam wygrillowali. Kwiaty na froncie widzę, że się przyjmują. Warzywka i owoce też rosną. Także no, mam nadzieję, że niedługo będzie co zrywać. A tu są takie typowo, ja to zawsze nazywam amerykańskie kwiatki. One zawsze kwitną raz na rok w okresie letnim, e, także dodają bardzo uroku.
Is this my?
Yeah, we drink.
This is my spot.
No, I changed it.
That's fine.
You like you're the best lover.
Let me see how long it'll take to burn.
I just sad.
Should only probably only burn for like five minutes. 'Cause this one is smaller. I gotta get it different.
Uh, you want this bread crunch? Should I light it up more?
It's already on fire.
No,
It's all about food, not things.
I'm good.
It's all about food. Is a little fire?
Oh, give Tata's um, cup. Oh, you have a cup, right? Okay.
I have it.
Huh? Look at this. That's Gaia.
Na dzień taty to ja wymyśliłam właśnie te ogniska.
Look at
Fajnie to wyszło. Chłopcy kupili kartkę i dwadzieścia pięć dolarów gift do Starbucksa.
Gaga's got a style here.
E, także miło spędziliśmy sobie ten dzień. Ja mam następny projekt, który mi chodzi po głowie i myślę, że też fajnie wyjdzie. A na razie żegnam się z Wami i życzę miłego tygodnia. Bye!